On se poszedł, mogę też iść?
Co jest, kurwa? Halo? Halo? No?
Witam.
Witam.
A ty jesteś trzeźwy?
No, jestem, a co tam? Nie wierzę, kurwa, nie nałożyłem Ignite na tego Jaxa jebanego. Skąd ten Jax, kurwa, co chwilę na tym topie jebanym jest? Do chuja pana.
A ja go zabiję, patrz.
Kurwa, nie dajmy się zwariować, co chwilę gościu, kurwa, jest na tym topie jebanym. Już drugi raz, kurwa, w przeciągu 10 minut jebaniec jest. Do chuja. Kurwa, przez te 8 godzin jestem spocony jak świnia. 8. No, ponad 8. 2 litry soku, kurwa, wydodniłem. Ja pierdolę.
User entered your channel.
No.
Smacznej herbatki, jebać podatki.
No. Oj, wąski. Ej, a możemy to wymienić, widzowie? Bo ja kupiłem nie te. Ja nie te, ja kupiłem te. O te kupiłem. Premium skrzynki. Nie magiczne. Premium kupiłem.
Ale te premium są droższe, ale chyba ci zamienię.
No tak, no bo ja je kupiłem, nie? No tych mieczy to już mam, już nie dropię mieczy, pierdzielę.
Masz jakiś łom na sel?
Co mam?
Łom.
Mhm. Mam.
Dać albo sprzedać?
No mogę ci dać, chodź.
O, no i koks. Będę ci bardzo wdzięczny.
Bo i tak mam dwa, nie mam sejfu żadnego, bo ci oddałem.
Baza, nie, Giedom. Giedom. Bo nie wiem, czy ja gdzieś zgubiłem, czy kurwa mi zniknęło?
A sejf to ja mogę kupić od kogoś? O.
Chyba. O, skie. Dodaj trochę różnorodności. Chodzi mu o to, żebyś narzygał jeszcze.
O, żebym jeszcze narzygał. <laughs>
Żigij!
Rozumiem. A, jedną tą, jedną tą, żeby otwierał, dobra. Już rozumiem. Łap.
No tak to nie ma najmniejszego sensu.
Łap, łom.
O, dzięki.
Dobra. To co? Zobaczymy z czego co dropi. Ciekawego. Kończę otwieranie.
Jak ja bym był youtuberem, miał jakieś tam suby, zasięgi.
Sorry, muszę... Wąski, chcesz na obiad? Wysłać ci?
Jedyną...
Co?
O! O!
O dobra, patrz co za sektorem stoi.
Wysłać ci?
To jedyną współpracę, jaką bym chciał wziąć, kurwa, to z zupami Wifon, kurwa, z więcej.
<laughs>
Abym je wpierdalał na każdym live'ie.
Potem dziwić się, że fotel się nie mieści.
Chuj z fotelem, kupię większy.
Kaczka, tepnij mnie.
Nie no kurwa. No proszę was, dajcie
Ja mam cię tepnąć?
No.
szóstkę.
Zaraz, bo teraz się kopiemy, nie wiesz, ile nie będzie grzeta.
No daj szóstkę.
Zaraz, czekaj.
No kurwa, zmarnowałem mi żelstwo, nie wkurwiaj mnie.
Dajcie szósteczkę.
Przecież Wifon to jest najlepsza zupa, jaka istnieje, kurwa, chyba Dziamino.
Tepnąłem cię.
Dajcie szóstkę.
Tylko Wifon.
Daj szóstkę.
Daj szóstkę.
Możemy pójść pod plany.
O. To
Daj
Plany mamy
pomysł.
szósteczkę.
Voida.
Chłop ci się pyta na lewie, czy chcesz save, grubasie.
Daj szósteczkę. Nie, nie chcę.
A.
Daj szósteczkę.
Wy poszliście na dół czy na górę?
Bo od widzów nie chcę nic.
Na dół.
Oprócz łapki w górę. No daj szósteczkę.
Jak coś to gdzieś biegnę. Szako, biegnę na E jak coś, koło sektora.
Jedna W.
No daj szósteczkę, no.
<laughs> Teraz na N, bo to jest sektora.
No daj szósteczkę. No daj szósteczkę. No daj szósteczkę.
A ty skrzynki premium otwierasz?
No.
A, no dobra.
No daj szósteczkę.
Ile już otworzyłeś?
Staka magicznych skrzynek i otwieram półtorej staka teraz premium.
No jakiś VIP ci może dropnąć.
No daj skrzyneczkę.
Dalej gówno dotknąłeś.
Bez kół?
Ej, kaczka, gadaj z Matim, bo Mati wczoraj ten dostał od danego VIP-a.
Gdzie?
Może ci sprzeda, bo da.
Losowanie właśnie.
On już go rozdał wczoraj.
Słyszałem.
Właśnie, losowanie miało być na 1200. No to sprawdź, grubasie.
Na 1200 wczoraj z Matim zrobiliśmy.
A.
Z BSQ znaleźliśmy.
To zrób jeszcze jedno.
Na 1400 mogę wam zrobić losowanie, widzowie.
To jest prawdziwy prawdziwy BSQ.
Na VIPka, bo was mało jest, także...
No, 60 łapek to 1400 jeszcze. A to jest dwa.
Dajcie tą cholerną, kurde, szóstkę, no. <laughs> O! Narzygaj tu jeszcze.
Dobra, idę tego Giedoma, idę pod plany chyba, wiesz?
Dobra. Ja ci piście mogę już,
To czekaj.
Ja pitole.
kurwa, potem muszę kierować.
Ja czyszczę SPP.
A często pod dworcem kurwy stoją.
No niewiarygodne to jest.
No, kilo. <laughs>
Ty, ja jestem, kurwa... No jestem taki w chuj, co mam dużo powiedzieć.
To...
Nieusatysfakcjonowany jesteś tymi skrzynkami.
Co to są?
Wręcz zdenerwowany bym rzekł.
Właśnie, bo są darmowe skrzynie. Ale mi się żygać, w sensie odbija, kurwa.
No 7 skrzynek jest darmowych.
Narzygaj tu jeszcze.
No.
Nie będę
Pewny?
Nie, wypiłem mało wczoraj.
Mało?
Ale dzisiaj jak wrócę, to będę tu jeszcze, bo potem muszę kierować do mnie.
Mi 20 szóstek wyleciało, a ja jestem chudy i nie mam włosów, kurwa.
No nie, no proszę cię, kurwa, no.
Pod pachami, chciałeś powiedzieć.
No. Napisz na Facebooku nagroda wąskiej, co ja, kurwa?
Ty! Jestem koło typa z besku, oni tu kopią na wpół.
To czekaj, mogę to zobaczyć.
Jeszcze powiedz, że kopię na szóstkę, to już w ogóle przyjdę zaraz.
Czterech typa, pięciu!
A da się do nich wejść, czy tylko ich widzisz
We mnie tepnij.
Co tu się dzieje, kurde?
przez ścianę?
Da się chyba wejść. No nie da się, kurde no.
Jakie...
Wątpię, żeby bez były.
Nie, mi się wydaje...
Jak się nie da?
Ty! To jest po prostu pechowy texture pack, widzowie. Trzeba zmienić texture packa. Tak, to jest wina texture packa, mi się wydaje.
Dobra, uciekam stąd, bo to oni się zaraz kupują, oni się kupują na mnie.
Web se zmień.
To czekaj, tepnij mnie.
Ich jest pięciu, chłopie.
Chuj w to, rozjebiemy.
Dobra, dwie skrzynki, lecimy dalej. YouTube. Co trzeba zrobić?
Czekaj, biorę drugiego seta.
Join the suba, tak?
Cześć.
Dobra. Siema.
Siema.
Nie.
Ja już o nich mam suba, halo, poproszę.
No musisz dać linka tego.
No właśnie.
Nie musisz dać suba, to po 5 minutach dostaniesz około.
No. Nie, po 30 sekundach
O
No
daję.
kurwa, ale tu ciemno.
jakoś coś takiego, ale musisz tylko w sam link wejść po prostu.
Siemano, friki. To jest wina texture packa, że mi nie dropi szóstka po prostu chyba.
Tak.
To jak ja mam wyjść z Kubą i jak to jest wszędzie obsydiana się nie da kurwa rozkopywać?
Trzeba właśnie zrobić górę zaraz. Zaraz to ogarniemy, póki ludzie śpią.
Nagroda wąski na kanale, odbierz nagrodę, dobra.
A którą ty górę chcesz ogarnąć? Przecież mamy
Dobra, idę do doma już ogarniać.
Bo trzeba to rozkopać do końca tą
Tu czwarty cały tu.
Odbierz nagrodę.
beczkę, nie?
Kto tam jest na górze?
Nagrodę.
Kto jest na samej górze, Kuba?
Ja jestem.
Ja to znaczy?
XD napisałem na buildingu.
Nie możesz tepa na terenie raczej.
Dobra, odebrałem.
Ja chciałem stąd wyjść, kurwa, nie ukrywam.
Na Instagramie.
Czekaj, idę już za Kubą.
Na Instagrama też trzeba tylko kliknąć już?
Tak, tylko na TikToka też.
Tak.
Nie, na TikToka chyba nie, ale na Instagrama, na YouTube'a te wszystkie
I na TikToka też. Nie, na TikToka też.
Zmień sobie gammę w BP.
No to tepaj się wszyscy.
Ja mam gammę w BP, tylko że nie na wszystkich teksturpakach ono działa.
Ale mamy zabójstw teraz. Fajnie, fajnie.
Ja.
Pamiętam, jak mieliśmy ranking na minus 40 minut z rankingu, a w parę minut wbiliśmy topkę. Na jednej gildii.
Tepaj mnie troszkę.
tak było.
Dzięki.
Tepaj.
Kurwa, piątka.
Na W masz gildię.
No, jeszcze jedna skrzynka, czekam aż przyjdzie i otwieram się. Może coś fajnego wyleci, albo gówno chuj.
Ja pierdolę. Weź mnie nie irytuj, stary, z tymi skrzynkami.
Dropnie voucher, to ci to kupię.
Chujowizna leci z skrzynek.
Mnie już szał bierze.
O, wróg wkroczył gdzieś.
Mówisz? Będziemy go bić. Będziemy go łoić.
No, weź go znajdź.
Okej.
To jest taki render distance.
Twoja popularność rośnie.
Halo, jedna skrzynka, kurwa, dzisiaj. O, przyszła, dobra.
Dobra, otwieramy dalej.
Mam go.
Bania 4-3 zajebiście.
Gdzie?
Gdzie?
Na NW.
8 kowadłów zajebiście jeszcze lepiej.
Strona tego. Tam gdzie jest wioska.
Jak ci poranek mija ciężko, chory jestem.
Na głowę.
<coughs> Fuj.
W wiosce jestem.
Miałem dzisiaj dokończyć tą flaszkę z wami,
Dawaj do wioski.
No, serio, to jest na
ale...
To daj Pepe czy coś.
tej wiosce odcince.
Bo jesteśmy obok wioski, wiosce cię nie ma.
No nie wiem.
O, widzę.
Jaki drop chujowy, ja pierdolę.
Czekajcie, co za kilo? Piątka.
Macie, macie, macie. Nice.
O.
Ło, ale żeś się odbił.
Teczka czuwa.
A to są jeszcze te lepsze skrzynki.
No.
No kurwa, gdzie jest szóstka do chuja pana?
O!
Dobrze, to będzie jego sektor.
Drzyj pizdę, dobrze, jeszcze bardziej rozpierdoli gardło.
Nie bijmy siebie, nie bijmy siebie.
Zabijemy go.
On koksa zjadł jak coś, uważajcie.
Kurwa, chusteczki mi się nawet skończyły.
I mamy typa nad tym, nad żółwiem.
Nad żółwiem jak my bijemy. Jaka gildia?
Na żółwiu mamy typa, sorry.
A jaka gildia?
Jaka gildia?
Nie wiem, nie, i tylko
Kaczka nie polisz, ty.
No nie poliżę, ja dam rady.
napierdalać. ZJ
Knoknij mnie.
2
Jak ja
No, dawaj,
Z,
byłem przed tobą.
dawaj.
ZSJR.
Shiftuj.
Dobra, czekajcie.
Coś.
Biorę, niech się otwiera, ja idę po chusteczki.
Szako.
Masz kurwa farta, nie?
Ej, zbugowałem się kurwa w jebanym piasku.
Kurwa farta.
Dawaj. Dobrze, hitnij go. No i hit mamy.
Daj, masz jakąś szóstkę dla mnie?
Kurwa!
No już koknij, koknij pan.
Nie ma sam do siebie. Na dół.
Jesteś kaczka.
A słyszałem dany, że masz dla mnie.
Bijemy się we trójkę i trochę daleko gildii.
Nie irytuj mnie. Ja pierdolę, czarna głowa szkieleta nawet mi dropnęła, kurwa.
Sprzedaj ją szóstkę.
To jest mniejsza ta. To jest mniejszy procent nawet niż na szóstkę.
Jak czarna głowa szkieleta? A.
No czarna głowa szkieleta na bacona.
Perła?
Nie.
Perłę ktoś ma?
Nie. Kurwa, ktoś sobie w Waterok 100%?
Łapcie mnie.
Jakbym wiedział, to bym nie robił tych
Poleciał.
Nie, nie poleciał.
cegieł, tylko ci wypłacał.
Nie no kurwa, przecież to jest masakra.
Ty.